Kolejny odcinek FIFA 13 Ultimate Team. Z tej strony wita Was oczywiście Vinochley. I to jest moja nowa drużyna, którą nazwałem Forza FC. Zbudowałem ją w mojej ulubionej formacji, czyli 4-1-2-1-2. Rating 84, Chemistry 100, trener Di Matteo, który jeszcze niedawno prowadził zespół Chelsea Londyn. Został on wyrzucony przez Abramowicza. Ja go za to przyjąłem z otwartymi rękoma i zbudowałem właśnie taką ekipę składającą się z tak niesamowitych piłkarzy jak Cavani, Di Natale, Marchisio, Giovinco, Miaggio, De Rossi, Armero, Barzagli, Chiellini, Abate oraz naprawdę niesamowity bramkarz, naprawdę zajebisty piłkarz, zawodnik Juventusu Turyn, czyli bramkarz, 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 bramkarz Buffon. A tak z kolei wygląda drużyna mojego przeciwnika. Reus, Podolski, Esswein, Miller, Götze, Naldo, Hummels, Pepe, Lahm i Wiese. Rating 83, więc nie ma nic lepszego niż sprawdzenie się w pierwszym meczu online. Więc to jest tak naprawdę drugi mecz moją włoską drużyną, ponieważ pierwszy mecz
And it's the start of the game here.
został disconnected, a dokładnie wygrywałem chyba 2-0 już w 15 minucie i mój przeciwnik postanowił się rozłączyć, więc
Sebastian Giovinco. Marchisio. And he's found his teammate by cleverly lifting the ball over the outstretched leg of the defender.
tamten mecz się nie zakończył, a przewiduję, że raczej i tak bym go wygrał.
Shots on here. Oh, he saved it. It's still in play.
<laughs> No, nie chcę być już taki pewny siebie, no ale tak po prostu przewiduję. Uwaga, tutaj pierwsza akcja. O, groźnie.
And the shot at the end of it. Saved brilliantly by Buffon.
Niemiecka ekipa wydaje się dosyć groźna.
Corner given.
Jeszcze osobiście sam nie budowałem niemieckiej ekipy.
And he's in there with a header.
O, patrz, brameczka, no co ty.
And they've scored. And they've opened the scoring here.
Piąta minuta, Pepe, skubany, no.
That's a great goal to see the ball headed like that.
O, więc dobra, więc trzeba się tu brać do roboty.
It's a brilliant moment for the scorer.
Ten mecz nie będzie na pewno należał do najłatwiejszych.
So often you can work in on the training ground from these corners, and it's very rare that they actually come off.
Rzadko mi się zdarza
But not that time.
tracić bramki w pierwszych minutach meczu.
Absolutely worked perfectly.
No ale cóż.
Got the midfield players back and the ball.
O, uwaga, uwaga, Di Natale!
Here's the chance. And he's kept out the shot.
Było blisko.
It's still in play, though.
Więc w każdym bądź razie chciałem trochę opowiedzieć o moim składzie.
Well, they've got the corner now to try and get themselves level. And he heads it for goal.
Więc o napastnikach, o których już wspominałem, czyli Cavani i Di Natale.
Still danger.
Mogę powiedzieć tyle. Di Natale jest moim włoskim Messi. A dlaczego? Ponieważ ma naprawdę, naprawdę dobre, dobre, zajebiste wręcz statystyki.
Well, that's keeping the defenders on their toes here. They've got to try and stop this. He's had a good swing at that one.
Potrafi strzelać, że tak powiem, praktycznie z każdego kąta i jest naprawdę, naprawdę fantastycznym graczem.
Well, here's a chance. It's a corner. They're a goal down. And he goes for goal with his head.
I Chiellini, o nim też zaraz powiem, jest fantastyczny Chiellini, mój ulubiony obrońca numer 1 na świecie, jeżeli chodzi o FIFA 13 Ultimate Team.
Heads in! The header! Great goal! Well, it's a great goal from a very good team. Yeah, and I think their midfielders, Martin, they are a class above the opponents today.
Ale nie o tym chciałem porozmawiać, mówiłem o moim włoskim Messim, czyli Di Natale.
They put the hours in the week, on the training ground for these kind of set pieces. And that corner routine worked absolutely spot on.
Dlaczego go tak nazywam? Ponieważ chyba jest moim zdaniem najlepszym strikerem, którego można kupić
Well, that was the equaliser, and it's 1-1.
Is he going to pass the ball now?
Serie A. Ma najlepsze statystyki i nie tylko, ponieważ naprawdę jest znakomity i jest wart swojej ceny.
Good position. Well done by the goalkeeper.
Ja za niego zapłaciłem około 70 tysięcy monet, więc dosyć sporo.
Come out block the shot.
Nie wiem, ile teraz kosztuje, założę się, że już ta cena pewnie spadła, przynajmniej o połowę, już pewnie można go kupić za jakieś 30-40 tysięcy.
Play building up nicely now. And the cross is in.
No nie wiem, nie jestem pewien, tak tylko strzelam.
Not the hardest piece of defending in the world, is it?
O, tutaj było blisko.
The cross came straight to him.
Więc tak tylko strzelam, ale no ogólnie znając życie, znając FIFA Ultimate Team, to na pewno ceny już spadły i nawet nie chcę na to patrzeć, bo jeżeli rzeczywiście kosztuje już 30 tysięcy, to po prostu nie chcę się już więcej denerwować, no ale tak to jest.
Rossi only able to give the ball away, really. Excellent reading of the game by the defender. Could have been dangerous then. Di Natale, really good striker when it comes to the... This could be it.
Kupuje się drogich zawodników, a później się tanio ich sprzedaje.
Long ranger. Still danger after the save.
No i niestety to jest to właśnie cała ta magia Ultimate Team, więc ogólnie bym wam powiedział, że kiedy zaczynałem Ultimate Team i kupowałem pierwszych zawodników, to naprawdę to takiego już w miarę dobrego zawodnika, powiedzmy ze statystykami 82 overall, to tak chodzili po 10 tysięcy.
Stop the attack, that. Here's the shot. Alexander Esswein. Well, he read that passage of play, was able to make the interception. Marchisio. I thought about Stamford Bridge, guys, that the supporters...
No tak to wyglądało, to były początki.
He's in here. That's a clever pass.
A tutaj jak, ach, było blisko.
He drives for goal.
Więc co mogę powiedzieć jeszcze na temat samego Di Natale, więc na pewno jeżeli ktoś buduje włoski skład, to polecam właśnie tego zawodnika, ponieważ jest naprawdę zajebisty.
Referee has pointed for a corner. Check on the number of shots that each side has had. Barzagli, he's made the save. It's still in play here.
Tak jak już powiedziałem, potrafi się bardzo, bardzo dobrze dryblować, ma niesamowity strzał i ma niesamowite tempo.
He's tried his shot from long range. He'll have to come up with something more special than that to get a goal from that distance.
Jest naprawdę, naprawdę szybki. Teraz nie chcę się przypadkiem pomylić, ale wydaje mi się, że jego tempo to jest chyba 87, więc to jest naprawdę, naprawdę sporo. Tak mi się wydaje, że Podolski również tyle ma, akurat tempo 87, więc
De Rossi. Marchisio. Good challenge.
naprawdę już tacy gracze, tacy napastnicy z takim tempem są naprawdę groźni.
Good contest. Well, he's lost the ball here.
I drugi mój striker, czyli drugi napastnik mojego składu, jest to oczywiście o, tutaj było blisko.
Nice back heel then. It's probably just about on the edge of the range from which he can expect to score.
Jest to oczywiście Cavani, jest to zawodnik Napoli.
He was against it. That was a terrific pile driving shot.
I co mogę powiedzieć o nim? Więc Cavani jest szybki, dribbling ma trochę gorszy, nie, oczywiście, nie tyle co oczywiście, źle powiedziałem, tylko chciałem powiedzieć, że jeżeli chodzi o sam dribbling, nie lubię się nim dryblować, bo mam wrażenie, że on jest taki trochę zamulony, taki ociężały, ale strzał również ma bardzo dobry, również potrafi strzelić z niesamowitych pozycji, więc na pewno pod względem samego strzału porównywałbym go do Di Natale i
And the save was special too. Yeah, he had to keep his eye on it because he travelled fast and he did move in the air. Corner's always a possibility, but not necessarily a probability. For them this time. Pepe makes that mistake in this direction. Cavani. Got a great reputation for goal-getting. It's thoroughly deserved. And here's the shot.
również ma bardzo, bardzo dobrą główkę, więc dalekie piłki to dla niego specjalność, czy też W momencie, kiedy znajduje się na polu karnym przeciwnika i jest ta wysoka, gruba, że tak powiem, piłka, to jest naprawdę niesamowity w powietrzu.
Very powerfully done. He's such an athletic defender. He's got the ball away. His Applauding him for it. Marchisio. Well, it is his birthday today. And in goes the cross. It's good work from the goalkeeper. Confident, aggressive play to come out and take command.
Więc ogólnie nie jest drogi. Nie chcę teraz kłamać, za ile dokładnie go kupiłem, ale to było gdzieś w granicy kilku, kilkunastu tysięcy, więc naprawdę jak za jego umiejętności to naprawdę nie jest zła cena i również go polecam, jeżeli ktoś buduje oczywiście włoski skład.
It's a very audacious attempt from that far out. Now we'll have a goal kick. Well, they've got the ball back. A quick break is on. Well, they're not going to beat Buffon like that.
Co mogę jeszcze powiedzieć o następujących zawodnikach? Na przykład chodzi mi tu o środkowych, o nie obrońców, tylko pomocników, przepraszam.
Here comes De Rossi.
O środkowych pomocników, czyli tutaj po angielsku ta pozycja nazywa się CAM, czyli Central Attacking Midfielder.
He's had a go. That's comfortable for Buffon.
I w tym momencie miałem trochę tutaj taką, że tak powiem, zwałę, ponieważ naprawdę jest spory wybór w dobrych zawodnikach, jeżeli szukamy kogoś szczególnego na tą pozycję.
Here he is with a chance.
Ponieważ są tacy doskonali zawodnicy jak Boateng z AC Milanu, na przykład Hamsik również z Napoli, ale ja zdecydowałem się na Marchisio, a dlaczego właśnie na niego?
Tries his luck. He stopped the first shot. Cavani.
Ponieważ bardzo zależało mi, żeby był to Włoch, żeby po prostu pasował mi do reszty ekipy, żeby się dobrze mógł zgrać ze skrzydłami, a na lewym skrzydle jest oczywiście Giovinco, również zawodnik Juventusu Turyn i po prostu zależało mi na tym, żeby ten skład był bardzo, bardzo dobrze zgrany.
David Alaba. Abate. Excellent interception. Now here's a chance for a counter-attack. Can they make anything of it? He's in the clear. Just got across in time. Brilliant save from Buffon.
Grałem Hamsikiem, miałem go wcześniej, tak jak już wspomniałem, tego gracza z Napoli i szczerze mówiąc naprawdę mi zaimponował.
Well, they'll be saying to him, shoot from there, because goalkeeper in a decent position to deal with that for the rest of the game.
Jest szybki, ma dobry strzał i naprawdę potrafi coś z sobą zaprezentować. Jednakże, tak jak już mówiłem, chciałem tego Marchisio i naprawdę spełnia swoje warunki.
Marchisio. Di Natale.
To znaczy, nie jest może najszybszym zawodnikiem, ale naprawdę ma niesamowicie potężne uderzenie zza pola karnego i doskonale widzi swoich...
Well, they're in a good position here. Well, they could have done it. It hasn't worked out that way. And it's gone out for a throw. Antonio Di Natale.
O, tutaj.
Well, the referee has blown for half-time at 1-1.
Ach, gdyby to wpadło. I doskonale widzi swoich, że tak powiem, kolegów z drużyny i naprawdę potrafi dobrą piłkę
So still a second half to come. Nothing between these two very evenly matched teams at the break.
Yeah, I think both defences have been on top.
dograć, więc ja ogólnie jestem z niego bardzo, bardzo zadowolony.
And if that continues, I think it will continue to be tight.
Na każdym meczu, kiedy patrzę na rating danych zawodników, to naprawdę Marchisio ma bardzo doskonałe statystyki i ma naprawdę, zalicza dużą ilość driblingów, dużą ilość strzałów, więc naprawdę na tej pozycji bardzo, bardzo dobrze się sprawdza.
Here's De Rossi. Cavani. Good defensive play. The danger was mounting. In he stepped. Di Natale.
I tak jak już wspominałem, jeżeli chodzi o skrzydła, czyli Giovinco, i na prawym skrzydle mam zawodnika również Napoli, czyli Maggio czy Miaggio, nie wiem jak to się dokładnie mówi.
Cavani. And here they are on the attack again. The attack breaks down. Sebastian Giovinco. Good pass.
Ogólnie wiecie dobrze, że mam problemy z wymawianiem niektórych...
Brilliant opening. And he shoots.
Ej, że tu nie było bramki, masakra.
Back in the firing line, and this time back in form.
Mam problemy z wymawianiem niektórych nazwisk piłkarzy, co na pewno jeszcze nie raz zwrócicie mi
Well, yeah, I think he'll be hoping that that is a signal of better things to come, because previously, oh, he wasn't
So free kick given.
uwagę.
No ale co mógłbym o nim powiedzieć, to szczerze mówiąc,
Keeps it going well. Great opportunity. Quite come off. No, good idea, though.
<laughs> tutaj teraz się trochę zakłopotałem, ponieważ tak naprawdę mało go widziałem na boisku.
Oh, he's in quickly there, crisply too.
To znaczy widziałem go oczywiście na boisku, oczywiście grał, ale tak naprawdę zawodnik z Napoli, czyli Miaggio, prawy skrzydłowy, jakoś dużo sobą nie zaprezentował, choć chyba w pierwszym właśnie meczu, który grałem, strzelił bramkę.
Reading of the play, anticipating the pass. Passing the ball nicely to get onto the attack here. Here's the cross. And in the end, the move did break down. The defenders came out on top.
Była to taka bramka z dobitki, no ale bramka. Więc nie wiem, jeszcze mam nadzieję, że się coś sprawdzi i pokaże nam, czy naprawdę jest wartym piłkarzem do zatrzymania w składzie.
It's with De Rossi. Cavani. Oh, it's a great chance.
Jeżeli chodzi o Giovinco, on ma niesamowite tempo. Nie chcę się teraz pomylić, bo bodajże ma 90 bądź też 92 tempa.
Well executed.
Jest naprawdę niesamowicie szybki. I co mnie zaskoczyło, potrafi również strzelić bramkę, potrafi strzelić i to dosyć mocno.
In the middle, he's got some help. He can have a crack here. They're not going to beat Buffon like that. And it's a corner now.
Również dribbling ma taki nie najgorszy, potrafi coś tam, jakąś sytuację zorganizować.
Defender puffing out his cheeks. And he takes the shot. Threw himself in front of the shot.
Więc ja ogólnie jestem również z niego zadowolony.
Good block. It's gone out for a goal kick.
W mojej angielskiej ekipie miałem Theo Walcotta na prawej pozycji, który miał bodajże 96 tempa i myślałem, że będzie podobna sytuacja tutaj jak z Giovinką, bo Theo Walcott na prawej pozycji oprócz tego, że ma dobre tempo, to tak naprawdę sobą nic nie prezentuje i rzadko kiedy stwarza jakieś problemy, czy też cokolwiek organizuje jakieś akcje, czy dobre dośrodkowania, jest po prostu kiepski.
Abate. De Rossi. Marchisio. Di Natale. Here's the shot now. And it's a corner.
Jedynie pod względem właśnie tego tempa to można na niego liczyć, można mu wysyłać jakieś długie piłki, ale nic oprócz tego.
Great chance. That didn't work out, did it? Marchisio.
A Giovinco to jest już inna postać.
That's a good pass.
Potrafi tą piłkę dograć, potrafi uderzyć i co najważniejsze, potrafi strzelić bramkę.
This is the chance. And the shot's on.
Więc jego również polecam.
Goalkeeper might be needed again.
Jest to również zawodnik Juventusu Turyn. Ja tak szczerze muszę się przyznać, że jestem takim małym fanem Juventusu Turyn i jeżeli chodzi o real life, to mam nadzieję, że Juventus Turyn zajdzie daleko w tegorocznej Lidze Mistrzów.
Stopping the pass getting through with good piece of anticipation. They've got the midfield players back behind the ball as well. No, the opposition have got the ball and stopped that straight away when it was looking dangerous.
Ostatni mecz teraz grali z Celticiem, wygrali 3-0 oczywiście.
Philipp Lahm.
Oglądałem ten mecz i ogólnie podobała mi się postawa Juventusu, chociaż Celtic <laughs> naprawdę ich naparzał przez większość meczu, co każdy, kto oglądał ten mecz, będzie w stanie potwierdzić moje zdanie, chociażby tak mi się wydaje.
Alexander Esswein. Thomas Müller. Turnover of possession here. Sebastian Giovinco.
No ale jestem fanem i mam nadzieję, że Juventusowi uda się daleko przejść.
Mam nadzieję, że nie trafi na Real Madryt, bo wtedy będzie gorzej.
Chance for the cross. Brilliant pass there.
No ale mam nadzieję, że gdzieś tam daleko przejdą, bo ogólnie jestem takim miłośnikiem troszkę słabszych drużyn.
Really good stop at a vital time.
To znaczy chodzi mi o to, że bardzo lubię Ligę Mistrzów. To jest chyba najlepsze, co można oglądać.
That's good attacking play. Here's a shot. Oh, the keeper got a touch to it to make the save.
Oczywiście oglądam również tam mecze z innych lig, czy tam jest włoska, angielska, francuska, nie, raczej rzadko i przede wszystkim hiszpańska.
That will be a corner.
To muszę powiedzieć, że Ligę Mistrzów lubię najbardziej i to szczerze mówiąc chyba każdy fan piłki nożnej lubi najbardziej, ponieważ jest tam najwięcej widowiska i jest najwięcej wrażeń.
Now Podolski. The only thing he can do is concede the throw.
To chyba musicie się z tym ze mną zgodzić. Ale tak jak już wspomniałem, jestem fanem mniejszych drużyn, takich właśnie jak Juventus, czy też może nawet i Borussia Dortmund, ze względu na to, że no ileż można oglądać FC Barcelonę i Real Madryt w finałach, czy też w półfinałach.
Müller. Well, they want to do that with a bit more determination next time. He looks very worried. Now the referee sometimes shows he's going to intervene.
Zawsze jest to samo, zawsze praktycznie od lat zawsze widzimy Real Madryt, FC Barcelonę, Bayern Monachium i nie wiem, Manchester United gdzieś daleko w półfinałach i tak dalej, i tak dalej.
What's he made of this? He's going to strike it goalwards. That's a decent free kick. But the goalkeeper made the save look easy.
Więc ja jestem naprawdę takim fanem, kiedy można dostrzec jakąś słabszą drużynę, która naprawdę gra z sercem i potrafi pokonać nawet tych najlepszych.
Well, he stopped the play here. What's his decision?
Jak też ostatnio się stało, że AC Milan rozgromił, można to tak powiedzieć, FC Barcelony 2-0.
And very confident to get the game moving again. Put him in here. Gonna cross it. That's loose play, really, to squander possession.
Oczywiście drugiego meczu jeszcze nie było, więc jeszcze nigdy nie wiadomo. Barcelona będzie grać u siebie, więc no nie wiadomo, nie wiadomo. Barcelona jest zdolna jeszcze przejść AC Milan, no ale zobaczymy.
Very good game here, a tight one. They're trying to get themselves into position to take the lead.
Ale to już była mała niespodzianka i mam nadzieję, że ogólnie życzę AC Milanowi, żeby zaszedł jak najdalej.
Naldo. Marco Reus.
No ale zobaczymy, zobaczymy. Nie chcę tu też za dużo mówić.
We're coming to the closing stages now in a game that's still keeping us on the edge of our seats.
Wiadomo, że jeden na pewno widz będzie fanem AC Milanu, drugi będzie FC Barcelony.
Christian Maggio.
Ja tak naprawdę jestem w sumie wielbicielem obydwu drużyn.
They're passing it well here.
AC Milan pamiętam bardzo dobrze jeszcze za czasów, kiedy grali finał z Liverpoolem.
And they've cut it out. Into the attacking third. Great chance. See the chance. Such a difference between a draw and a win.
Był niesamowity finał, gdzie zakończył się wynikiem 3-3 i oczywiście Jerzy Dudek bronił wtedy w bramce drużyny Liverpoolu.
And a great chance to go in front from the corner. And the header is a strong one. And they clear the lines. That's a wonderful interception there in the nick of time, very late in the game, with the score still level.
Wybronił chyba, nie pamiętam, tak, tego ostatniego karnego i Liverpool wygrał wtedy Ligę Mistrzów.
Naldo.
Trenerem Liverpoolu był Rafael Benitez, który teraz bodajże prowadzi Chelsea.
Lucas Podolski.
No nie tyle co bodajże, ale no prowadzi Chelsea i
Turned away well, the defender. That'll be the keeper's ball.
w ogóle ja nie mogę, jak ja się rozgadałem, w ogóle gadałem o czymś innym. Miałem pogadać o moich piłkarzach, o rany. No tak bywa, no tak bywa, jak już kiedyś wspominałem, to jest czysty freestyle mój komentatorski, więc musicie mi to wybaczyć.
Marchisio. Sebastian Giovinco. They're looking at their watches down on the bench. Can this last attack produce a winning goal? It's possible.
Ogólnie co jeszcze o piłkarzach, to Jeżeli chodzi o tych piłkarzy z Ligi Włoskiej, to wspominałem o nich w innej drużynie.
Super diving save. What Crucial corner coming up. They could win the game from it if they get it right.
I tak szybko jedynie powiem, że De Rossi naprawdę jest zajebistym piłkarzem na Central Defensive.
Oh, that's great anticipation by the defender, Martin, no doubt.
Oczywiście dwóch wspaniałych obrońców, czyli Chiellini i Barzagli. Chiellini ma u mnie mistrza, gdyby grał w jakimś filmie, dałbym mu Oscara, i znakomity Buffon.
Well, that is the final whistle. And it's finished level here.
No sorry, że nie starczyło mi czasu, żeby trochę opisać o nich więcej, no ale no zobaczymy.
Well, there it is. It's finished level, Alan.
Jeszcze będzie okazja, jeszcze będzie na pewno okazja, więc na razie to pozdrawiam i narka.
I guess we might have thought that it would end this way before it started. Yeah, you look at the two sides and there wasn't much.